Siema, ja jestem Kensaj, a to jest kolejny odcinek mojego poradnika do Lineage 2. W tym odcinku zajmiemy się akcjami. Akcje są to skróty różnych funkcji albo po prostu dodanie nowych funkcji. Takie akcje otwieramy przyciskiem Character Status w prawym dolnym rogu. Od kroniki Hellbound tam dodany jest jeszcze wyżej drugi pasek, w którym właśnie są te akcje i nie ma ich tutaj. No ale na C6 i niżej właśnie te funkcje tak otwieramy. Funkcje ogólnie, czy tam akcje dzielą się na trzy grupy: Basic, Party i Social. Basic są to te najbardziej podstawowe funkcje, których raczej będziemy używać. Może nie wszystkich, ale przynajmniej większości. No i oto te funkcje są. Właśnie nie jest ich tak dużo, ale są przydatne naprawdę. Pierwszą funkcją jest wstawanie i siedzenie. Kiedy siedzimy, to szybciej nam się regeneruje HP i mana. Kiedy zostaniemy zaatakowani, to wstajemy automatycznie. Kolejna to jest walk run. Zmienia nam między chodzeniem a bieganiem. Nie wiem, czy to jest w ogóle przydatne. Następną jest atak. Po prostu atakujemy stargetowany cel. Kolejna to exchange, czyli taka opcja wymiany, handlu. Następnie jest next target. Jest to stargetowanie najbliższego moba. Tak, stargetowanie najbliższego moba albo playera, jeśli jest on sfragowany albo znajdujemy się w strefie walki, czy na przykład na siege'u. Kolejne to jest pick-up. Nie wiem, dlaczego tutaj akurat nie mogłem wyrzucić, ale to pewnie jest blokada serwera. Znaczy na pewno jest blokada serwera. Ale opcja polega na tym, że kiedy na ziemi leży przedmiot, to po prostu tą opcją go podnosimy. Następnie jest bardzo ważna opcja assist. Assist polega na tym, że klikamy, stargetując jakiegoś playera, na przykład tego, klikamy assist i dostajemy jego target. Akurat tutaj nikt nic nie ma stargetowanego, ale kiedy ktoś ma coś stargetowanego, dostajemy jego target. No i możemy atakować, na przykład na raid bossach, czy jeśli bijemy masę przeciwników, to jest bardzo przydatne. Kolejne są dwie akcje shopowe i później jest akcja recommend. Recommend to jest akcja, którą dajemy punkt rekomendacji jakiemuś playerowi, przez co jego nick staje się coraz bardziej niebieski, aż do wartości 255, kiedy to jego nick staje się granatowy. Też dość przydatna funkcja. Później jest General Manufacture. Nagrywanie, taka funkcja w miarę przydatna, jeśli ktoś coś robi.
Później jest szukanie shopów i duel. Duel jest to taka walka, w której nie zostajemy zabici, kiedy przegramy. No i wind up to jest wyjście z duelu, automatycznie wtedy przegrywamy. No i teraz te akcje shopowe. Private Store jest sell i buy, czyli skupno i sprzedaż. Sprzedaż, wystawiamy przedmiot, który chcemy sprzedać, jego cenę, jego ilość, znaczy ilość, jaką chcemy sprzedać. No i pojawia ona nam się tutaj w okienku. Klikamy message, no i możemy napisać sobie tam, nie wiem, tanio i tak dalej. Właśnie jestem w jakiejś dziwnej strefie, w której nie można sklepu otworzyć. Dlatego no, nie chciałem po prostu chodzić, więc tylko tak to powiem. No i ogólnie mniej więcej tak to wygląda. Tak samo jest z funkcją buy, tyle że tutaj nie wystawiamy my coś i kupujemy, tyle tylko skupujemy do siebie. Czyli jeśli na przykład wystawimy, że chcemy kupić 5 węgla, to kupimy 5 węgla. Czy na przykład ja tutaj za dwie adeny kupuję 7 antidote, no i jakby ktoś sprzedał mi to 7 antidote, to bym je miał. Tak samo możemy dać message, no i klikamy start i powinniśmy siąść. Te dwie akcje różnią się ogólnie tylko kolorem sklepu i funkcją, jakie spełniają. W przypadku sell sklep jest różowy, a w przypadku buy jest żółty. General Manufacture działa tak samo jak Draven Manufacture, który opisałem w czwartym odcinku. Z tym, że tutaj nie możemy skraftować wyrafinowanych przedmiotów, a jedynie potki, jakieś eliksiry, jakieś zwoje i ozdoby na głowę. Kolejna to jest wyszukiwanie sklepów. Tutaj kiedy wpiszemy jakąś frazę, to ona zostaje wyszukana w pośród wszystkich sklepów i te zostają podświetlone. Później są akcje pod party. Zaproszenie do party, wyjście z party, wyrzucenie jakiegoś członka party, szukanie party, mianowanie później liderem party. Ta jedna opcja to jest jakiś czat do party albo komendy do party. No i tu jest party duel, czyli tak samo jak duel, też nie zostajemy zabici, ale to jest w party, na przykład 6 osób na 6 osób. No i tutaj są akcje social, które właśnie pokażę na kilku postaciach, ponieważ na każdej postaci się różnią. Jak widzicie, mamy tutaj człowieka, kamela, orka, krasnoluda i elfa. Na mężczyznach i na kobietach te akcje wyglądają inaczej oraz w każdej rasie wyglądają inaczej. Różnią się nie tylko wyglądem, ale też czasem ich wykonywania, przez co na przykład elf będzie wszystkie te akcje powtarzał kilkanaście sekund dłużej niż załóżmy ten ork. <coughs> No, sorry. No i mniej więcej tak to wygląda. No widzicie, ork już skończył. Tutaj Kamel za chwilę też skończy. No właśnie. No a te trzy jeszcze zostały. Te akcje też pokażę na Mrocznym Elfie. Z tym, że po prostu jakbym rzucił tutaj 6 okienek, to byłoby już za dużo, a chcę też, żebyście je zobaczyli z bliska.
No i mniej więcej tak to wygląda. Tutaj mam jakieś victory, advance, tam różne klaskanie, tańczenie, jakieś naciąganie, jakieś nie, tak, ukłon, no i różne tego typu tam rzeczy są. Nie są one zbytnio przydatne, ale fajna rzecz niby. No i jeśli chodzi o akcję, to jest właściwie tyle. Tak więc... A, jeszcze jedna sprawa. Gram teraz na serwerze MIT C6. Jeśli chcecie dołączyć do mnie i pograć razem ze mną, no to możecie napisać tutaj w komentarzu albo do mnie na PW. Ja zostawię w opisie filmiku, właściwie nawet nie w opisie filmiku. Jest tam nagrany filmik, bo z tego serwera będę nagrywał taką serię let's playową trochę, żeby pokazać wam, co i jak wygląda gra, ale też żebyście mogli sobie pograć ze mną. No i jest tam filmik zrobiony, w którym są właśnie te wszystkie potrzebne informacje, jeżeli chcielibyście dołączyć, grać razem ze mną na tamtym serwerze. Serwer nazywa się Jesper, pisze się Jesper. No i właściwie resztę macie w tamtym filmiku. Także to już chyba wszystko. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć.